Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy czwartek, 23 dzień stycznia. Samo południe już wybiło. Dajcie znać, czy widać, czy słychać. Szybciutko napiszę na czacie. Pomalutku zaczynamy od Bitcoina oczywiście. No bo tam się dzieje. Pewnie poziomy FIBO będą zaksięgowane. Zanim zaczniemy, pamiętajcie jednak, że to, co mówię, pokazuję, ma charakter edukacyjny. Nie są to porady, nie są też to rekomendacje inwestycyjne, są moje prywatne zdanie, moja prywatna opinia, a inwestowanie wiąże się z ryzykiem. Proszę o tym pamiętać i być tego świadomym. Jeżeli chodzi o sytuację techniczną, no to na pewno rzuca się w oczy setup, który wielokrotnie pokazywałem, ćwiczyłem od wielu, wielu lat go rozgrywam, czyli korekta prosta, AB równa się CD, setup, który jest obowiązkowy, należy go znać, niektórzy to nazywają pięknem geometrii Fibonacciego, chociaż ja bardziej uważam, że te setupy 1 do 1, ale napędzące, typowe one-to-one są ciekawsze. Korekta prosta z równością fal oczywiście też daje przewagę, też jest ważna i ta równość fal wypada tutaj 98, 198. Zwróćcie uwagę na dwa mocne poziomy, 61 na Bitcoinie bardzo lubiane, ta geometria jest troszeczkę wyżej. Równość fali, korekta prosta wypada tutaj 61, 96, 761. No widzimy, że rynek bardzo ładnie wypełnia tę falę CD, także tutaj jeżeli chodzi o techniczne rozegranie, nawet bez wolumenu, bo widzimy, że wolumen jest mały, no to to, co się dzieje, prawdopodobnie jest chwilową korektą spadkową na Bitcoinie i te dwa poziomy mogą faktycznie spadki na Bitcoinie zatrzymać. Także to na pewno obserwuję. Jeżeli chodzi o sytuację techniczną na euro-dolarze, no to tutaj jest taki bardzo ciekawy motyw związany z mierzeniem POG, a dokładnie Precyzyjnie mówiąc, dwa potężne poki, dwa mierzenia zewnętrzne. Mam na myśli oczywiście duże FI 161 i to widać. Proszę zobaczyć, jaki ładny, no, szklany sufit gdzieś tutaj jest. Zapora jest bardzo potężna, bardzo ważny klaster podażowy, no bo jeżeli mamy do czynienia z dużym FI, to już wiemy, że jest to bardzo ważna informacja. Tu jest mierzenie wzmocnione, więc mamy podwójny, piękny klaster 10491, 105, dwa razy duże FI ostatnich układów korekcyjnych. Uważam, że przy tym wolumenie, zobaczcie, jeszcze wyciskamy troszeczkę do góry, tak, bo ten wolumen popytowy jest, więc duża szansa, że uderzymy w FIBO, bo bardzo często rynek najpierw wypełnia setupy od strony technicznej, uderzając, czy tam księgując poziomy FIBO i dopiero potem ta reakcja jest, a ja te poziomy już mam zaznaczone, także polecam obserwować. I jeżeli chodzi o funta, a sytuacja też ciekawa. Tutaj może być troszkę takie rozwinięcie sytuacji na zasadzie ruchu trójfalowego najpierw, tak, bo kolejność tradingu też jest bardzo ważna, czyli mamy ruch trójfalowy na zasadzie układu na korekcie prostej. Tutaj taki lokalny opór, proszę o nim pamiętać, to jest ten lokalny szczyt z 21 stycznia. Dlaczego jest to ważne? Ano dlatego, że może być tutaj zejście jeszcze 50 lub 61. Widzimy, auto Fibo nam bardzo ładnie te poziomy zaznaczyło i dopiero potem te mierzenia zewnętrzne, podobnie jak na eurodolarze, mogą mieć zastosowanie. Także też pamiętajmy o tym, że kolejność w ogóle mierzeń, interpretacji, podejścia ma bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o trading, żeby wiedzieć po prostu pierwsze rzeczy pierwsze, tak? Od czego zacząć i na co dopiero potem czekamy. Na poziomy widzimy, że są równie precyzyjne jak na EDK-u 1,2416, 1,2427, więc tutaj te mierzenia są potężne. Jeżeli chodzi o jena, sytuacja jest taka z korekty claytonowskiej. Tutaj chcę Wam pokazać takie mierzenie, które bardzo lubię, często się sprawdza, więc też o właśnie 161 jest wyżej. Tu mamy no właśnie taki układ troszkę rozciągnięty, ale nie można go lekceważyć. Należy go wziąć pod uwagę, mimo że ktoś mógłby powiedzieć, że wygląda jakoś nienaturalnie, brzydko, no ale to nie chodzi o estetykę, tylko bardziej o skuteczność i precyzja. To jest właśnie najmocniejsza odmiana formacji kraba, czyli małe, duże fi, punkt B na małym 61, punkt D na dużym 161, no i mamy 157, 72. Możliwe, że w tym momencie to, co idzie ten wzrost, to jest właśnie ta fala CD z takim wydłużeniem właśnie i z dojściem oczywiście do 161,8. Czy ten punkt D tej formacji kraba wypada dokładnie tutaj. Jeżeli chodzi o jena japońskiego, zaraz zobaczymy, jak wygląda sytuacja na jenach. Tutaj widzimy, że możliwy jakiś one-to-one taki lokalny. No oczywiście też należy pamiętać, no bo korekta pędząca one-to-one to jest też bardzo ważny element. I tutaj widzę poziomy Di Napolego, bardzo fajny setup. Ćwiczyliśmy to wiele razy, czy na warsztatach, czy na live tradingu u nas w biurze, w trading roomie. No setup obowiązkowy, co tu dużo mówić, poziomy Di Napolego, czy 38,61, One to one, czyli piękno geometrii, wszystko w zgodności Fibofale, wolumen, mocne wsparcie 161,8, zobaczcie jaki poziom w ogóle, 161,8, to musi się udać, tak? To jest ten poziom, który jest, no nie ma przypadku, słuchajcie, nie ma przypadku, to jest matematyka, logika, widzimy, że za pomocą narzędzi jesteśmy w stanie to odczytywać, no bo to jest poukładane, tylko trzeba na chłodno do tematu podchodzić, no i wyciągać prawidłowe wnioski. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o sytuację na dolarze, no chyba to jeszcze nie jest to. Ja Wam tutaj pokażę tę pułapkę, bo to jest właśnie taki moment, gdzie należy na żywo ją dokładnie omówić. To, że ja o niej mówię, to pewnie wszyscy mówią, Łukasz, znowu się powtarzasz, ale wiem, że niestety nasi traderzy niekiedy na żywo zapominają o tym i potem te błędy się pojawiają. O co chodzi? Chodzi o to, że pierwsza reakcja w punkcie D na poziomie FIBO jest malutka i ona była, zobaczcie, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, przez kilkanaście godzin dolar pięknie trzymał poziom, o którym mówiliśmy, poziom 4,05, tak, układ harmoniczny, to wszystko było mówione z D1, z H4 i pułapka polega na tym, że zejście sztuczne, fejkowe, chwilowe jest do następnego, czyli widzimy, że mamy to mocne nadbicie, natomiast nie ma tutaj jakiegoś chaosu i przypadku, tak, bo cena właśnie się porusza po pierwsze pomiędzy poziomami FIBO, po drugie w punkcie D, jak jest układ harmoniczny, właśnie księguje D1 i D2, ale na tych głębokich wewnętrznych mierzeniach. Po trzecie, bardzo często to zejście jest w takim klinie. My mamy na to też sposób, to jest formacja wedge, klina zniżkującego. Zaznaczmy go może taki wyraźny kolor, niech będzie pomarańcz. No i już tego klina widać, zobaczcie, już cena w tym momencie zaczyna gdzieś zawężać, poziomy FIBO łapie, pułapkę robi, miejsca do spadku widzimy, że jeszcze teoretycznie mamy 4,0327, no wygląda dobrze, naprawdę ten dolar to jest taki też no, setup na milionowy portfel, a dobra wiadomość jest taka, że kolejna odsłona milionowego portfela w przyszłym tygodniu, także to setup, no aż się prosi, żeby go rozegrać, tak, więc w przyszłym tygodniu już po tym wprowadzeniu takim w styczniu i małej rozgrzewce, no bo wiadomo, to trzeba wejść na obroty odpowiednie, złapać flow po tej przerwie, po świętach, ale już to mamy, także dobre wiadomości, słuchajcie, są takie, bo też dopytujecie, jak tam wirtualny, kiedy startuje. Bardzo dobrze, słuchajcie, wszystko idzie, bo już testujemy wirtualną maszynę, cały ten pokój od środka, oczywiście mówię od strony technicznej, czy bardziej technologii, żeby to wszystko poustawiać. Mamy te spisane systemy i one już będą dodawane do panelu, tam gdzie się będziecie logowali, więc pełny dostęp do systemów pełnych, scalpingowych, do tych najnowszych systemów arabskich, wejście dużego gracza, Że pewne rzeczy dodatkowo piszemy właśnie na zygzaka, na one-to-one'a, żeby jeszcze to maksymalnie zautomatyzować. W lutym spokojnie wystartujemy, potrzebujemy dosłownie 2-3 tygodnie, więc ten bezpieczny termin, jak mówiłem, połowa lutego oczywiście realny. Zaczynamy i tam się spotykamy docelowo już tylko tam. Do wakacji ten projekt na pewno ciągniemy, to jest najważniejszy projekt, na jakim pracuję, no i prawdopodobnie jedyny, ale jeszcze nie mówię ostatniego słowa, natomiast jak będziecie zadowoleni i faktycznie on się uda, wszystkie założenia, jak to się mówi, dowieziemy, to tam się przenosimy na stałe, więc można dołączyć, jak ktoś by bardzo chciał, to jeszcze są wolne miejsca. Jedyny warunek jest taki, że chcemy porozmawiać z Wami. To ma być projekt, można powiedzieć, szyty na miarę, więc jak ktoś potrzebuje tutaj rozmowy i wsparcia, tak, żebyśmy zadecydowali, czy to jest dla Ciebie, czy nie, na ten numer telefonu, ok? Piszcie, dzwońcie, 533 516 457, wysyłam Wam na czacie lub drugi 604 075 958. SMS wystarczy, ja w wolnej chwili też oddzwaniam, rozmawiamy cały styczeń, jeszcze kompletujemy skład, żeby, wiecie, zebrać fajny team i od lutego wystartować, ok? Więc te numery sobie warto zapisać, też żeby po prostu mieć w książce, jakbyście mieli jakieś pytania, no to wiecie po prostu, gdzie dzwonić i tyle. Przechodzimy dalej, przechodzimy do S&P. Tutaj na indeksach, tak jak mówiłem, uważać, bo te wolumeny nie odpuszczają tak dalej, moje zdanie podtrzymuję. No tu jest sytuacja napięta, bo jakby ta polityka widzimy, że jednak ma znaczenie, przełożenie, prawda, i te memcoiny, które były w weekend i te akcje właśnie z zaprzysiężeniem Donalda Trumpa, no i widzimy, jak mocno jest to wygrzane i gdzieś ten rynek no, jest trzymany sztucznie, czy manipulowany, no wiecie, zwał jak zwał. Chodzi o to, co widać, a widać, że popyt nie odpuszcza, więc cały czas tutaj maksymalnie jesteśmy praktycznie na szczytach, bo no niestety się ciężko gra. Oczywiście jakieś pomysły na odbicia, na reakcje scalpingowe systemy, wiadomo, że działają, tak? Natomiast to wszystko musi robić pewne setupy Fibonacciego, tak? Czyli odpowiednia falowość, czyli odpowiednie zejście, odpowiednie ułożenie, połączenie na przykład z korektą prostą, czyli Fibo fale wolumen, tak? W pewnym uproszczeniu mówię, no ale tutaj jeszcze tego nie widać, bo nie ma ani ruchu trójfalowego, ani nie doszło do Fibo, ani nie ma 61, a te poziomy są przed nami, tak? 6030, 6012, więc tak to, moi drodzy, wygląda. No dobra, przechodzimy dalej. Przechodzimy już do Nasdaqa. Ok, no właśnie, sytuacja ta sama, poziomy Fibo przed nami. Automatic wyznaczył, bardzo ładna strefa, obszar Fibonacciego 21559, 21621. Na to czekam. Pytanie, czy nie ma one-to-one'a. Widzę, że ten niebieski setup, on może mieć zastosowanie. Ładnie, no ładnie to wygląda, ale czekamy. 21508, 21540, no tutaj widzimy 61 i one-to-one, ten niebieski na korekcie pędzącej. Dow Jones, zobaczmy DJ, a ten to się trzyma, niesamowity popyt. Zobaczcie, jak zielono, aż brakuje miejsc tutaj w tej skali z wolumenem. Pytanie, czy nie walczy, czy nie ma jakiejś blokady na Fibo? No walka jest bardzo duża.
No, widzę, że wybitki, nadbicia, prawda, wszelkiego rodzaju pułapki na tym poziomie, dlatego mówię, ja w tym momencie odpuszczam, bo sytuacja raz, że jest niepewna, dwa, po prostu czekam, aż emocje opadną i gdzieś ta logika i odpowiednia technika wróci na wykres, to może być już kwestia przyszłego tygodnia, końcówki miesiąca. No i oczywiście zgodność Fibo, fale, wolumen. Troszkę lepiej wygląda niemiecki indeks, jak i indeksy europejskie w ogóle, bo tutaj jak się przyjrzymy, no to takie układy lokalne, nawet lokalne harmoniki, one płacą, tak? Płacą, działają, proszę zobaczyć tutaj, jak ktoś ma wyćwiczone oko, to widzi te setupy, nawet na mniejszych interwałach M5, M15, wiem, że uczestnicy scalpingu też już wykorzystują, łączą to z systemami, nawet dzisiaj miałem fajny telefon, wczoraj bardzo dużo jest osób, które są naprawdę zadowolone i gdzieś tam już mają te efekty, tak? Pamiętajmy, scalping jest wymagający, daliśmy sobie kilka miesięcy, żeby opanować wszystkie systemy, no i to już jest ten czas, żeby te efekty się pojawiały, jakoś ćwiczyć trzeba to już na żywo, tak? To się oczywiście czuje na siłach. No i widzimy te setupy, tutaj walczymy z najpierw 7,8, potem 8,8, 6, więc cena bardzo ładnie też się, widzę, porusza pomiędzy poziomami Fibo na DAX-ie. Tu był pierwszy punkt D, tu widzę kolejny, też rynek ma problem, już zaczyna te poziomy widzieć, 21 321, no do obserwacji, nawet takie lokalne setupy też obserwujemy. Jeżeli chodzi o Golda, no na Goldzie, moi drodzy, tutaj podbicie na małym wolumenie, to jest setup, uważam, do przypilnowania, aczkolwiek mało precyzyjny, bo 61 wyżej, więc oczywiście poziom ten taki najważniejszy technicznie no, jest wyżej, wynika z wewnętrznego mierzenia całej fali spadkowej 2,754, prawda? Więc też setup ciekawy. Tutaj też jest bardzo ładne lokalne wsparcie, więc tego się troszkę obawiam, że tutaj tak możemy się poruszać od poziomu do pierwszego ZZB. No kto zna te reguły, tak? Reguła pierwszego dołka, czy tam pierwszego ZZB, czy ostatniego dołka, no to są właśnie te momenty, gdzie powinniśmy po pierwsze reagować, czy tam obserwować, po drugie właśnie odpowiednio reagować, znając te zależności, bo faktycznie jak się spojrzymy, to jednak bardzo często łapie i te schody cenowe i porusza się od poziomu do poziomu i między FIBO, to wszystko chodzi, tak? Zwłaszcza w scalpingu na mniejszych interwałach jest to fajnie widoczne. A jeżeli chodzi o Silver, no jest blokada, moi drodzy, jest blokada i to taka blokada dosyć ważna, bo jest Dinapoli, więc tutaj Silver też mi się bardzo podoba. Ja zacząłem to zbierać, ale jeszcze tak nie dołożyłem do pieca, jak to się mówi, bo na razie badam temat, czy się utrzyma, czy nie. Na razie jest ok. Czyli mamy ZZB, zobaczcie, mamy Dinapolegon 38,61, no i mamy to podbicie na małym wolumenie. Zgodność jest, więc tutaj uważam, że te opory technicznie poprawne, 30,58, 30,60, no tak to wygląda. No dobrze, na zakończenie ropa i gaz ziemny. Zobaczmy, Co się dzieje na ropie WTI. Tak, tu idziemy chyba w układ korekcyjny. Punkt A na dole, B, C i punkt D wyżej. Tak, mamy dwa poziomy, ładnie widzę Automatic zaznaczył 50. To jest też taki poziom, który ropa bardzo lubi, okolice 77,20, 77,34. No to są te poziomy, widzę, że miejsca jeszcze na podbicie na ropie WTI mamy. Gaz ziemny, zobaczmy, no tutaj te luki, ciężki instrument, bardzo ciężki. A zobaczymy na H1, co my tutaj mamy, gdzie podbicia, no tu widzę jakieś wsparcie. A, głowa z ramionami piszecie, zgadza się. Faktycznie mamy ORGR tak zwanego, czyli odwrócona głowa z ramionami z tym wsparciem na 3,38, 3,38, moi drodzy, więc ten poziom technicznie jest ok. Dobrze, no i kakao na zakończenie. Z. Mamy, tak jak mówiłem wczoraj, tutaj te geometrie, one są bardzo istotne i poziomy FIBO. Pamiętacie? Tutaj wspominaliśmy o tym mierzeniu, tak, bo tutaj jest ta zależność, która się często pojawia na walutach, ale jak widać właśnie na takich egzotycznych instrumentach również, czyli cena reaguje, zobaczcie, pięknie zareagowaliśmy, odbicie było i się utrzymywaliśmy poniżej 50, dojście do 61 to jest właśnie ta zależność, tak, że najpierw reagujemy na jeden poziom FIBO, potem na drugi, no i ten poziom tutaj też jest ciekawy, bo może być ta sama sytuacja, jaka była właśnie od 21, że cena doszła, odbijamy, odbijamy, znowu test, znowu odbicie, prawda, czy ładne reakcje i cena przykleja się do poziomu FIBO 12670, to jest też ważny poziom, na pewno go obserwujemy. Tutaj może być taki lokalny FTS, bo jak sobie pomierzymy właśnie tę reakcję od 50, to widać 161 tam jest troszeczkę wyżej, 12 452, prawda? 61 jest tu, a 161 ciut niżej. No obserwujemy, to jest numer telefonu, padło pytanie, co to za numer, to jest numer telefonu do Fiboteamu, dużo osób pytało, jak można porozmawiać, skontaktować się, zapisać, więc jest na samym środku, na samej górze. Zapiszcie sobie proszę ten numer, dzwońcie, piszcie, jak macie jakieś pytania, pełne wsparcie macie w każdym aspekcie, czy edukacja, czy analityka, czy narzędziówka. No i teraz wirtualny trading room, więc będziemy wszyscy w jednym miejscu. No i trading od razu wznosimy na wyższy poziom poprzez to, że chcemy zmienić model nauki z teoretycznego na praktyczny, bo zaczynamy od razu platforma, warsztat pracy, konfiguracja narzędzi i nauka na żywo, a dopiero potem uzupełnienie teoretyczne, bo dostęp do wiedzy już w panelu jest. 533 516 457. Ten numer zapisujemy, jestem pod telefonem, chcecie pogadać, to śmiało piszcie, dzwońcie.